Są chwile, gdy brakuje słów i jedyne, co potrafimy zrobić, to westchnąć albo zapłakać. Czasem nawet samo wstanie z łóżka wydaje się wymagać więcej siły niż mamy. Dusza milczy, powieki ciążą, serce się ściska. I w tym wewnętrznym milczeniu rodzi się szeptany przez łzy krzyk: Boże, pomóż mi nie zrezygnować. W tej porannej modlitwie pragniemy czegoś więcej niż tylko powtarzania słów. Pragniemy znaleźć schronienie w obecności Boga, bezpieczne miejsce, w którym zmęczona dusza może odpocząć. Bo prawda jest taka, że są dni, kiedy ciało się podnosi, ale duch wciąż leży powalony. I właśnie w tych dniach najbardziej potrzebujemy uchwycić się Bożych obietnic. Słowo Boże w Psalmie 73, wersecie 26 niesie potężną prawdę, którą trzeba sobie przypominać tuż o poranku. Choć moje serce i ciało słabnie, Bóg jest moją siłą, On jest wszystkim, czego potrzebuję. Ten werset to nie teoria religijna, to kotwica dla duszy pośród wewnętrznych burz, to boska pomoc dla tego, kto budzi się z poczuciem, że jest na granicy. Ta poranna modlitwa została przygotowana szczególnie dla tych, którzy toczą ciche bitwy, dla tych, którzy żyją z lękiem, że nie zdołają przetrwać kolejnego dnia, dla tych, którzy próbowali już tylu rzeczy, a mimo to nadal odczuwają tę pustkę wewnętrzną, która zdaje się nie mieć końca. Bóg zna każdy niewypowiedziany ból. Widzi to, czego nikt inny nie dostrzega. Słyszy to, czego nawet nie potrafimy wyrazić słowami. I może właśnie tego teraz potrzebujesz. Kogoś, kto zrozumie, kto przyjmie, kto przypomni ci, że istnieje nadzieja, że istnieje cel, że jest Bóg, który podtrzymuje, uzdrawia, wzmacnia i przemienia. Codzienny czas z Bogiem to nie rytuał, to konieczność. Poranna modlitwa to coś więcej niż nawyk, to oddech duszy. Bo kiedy dzień zaczyna się z Bogiem, zewnętrzne okoliczności mogą pozostać takie same, ale to, co się zmienia, to sposób, w jaki serce stawia im czoła. I właśnie teraz nie potrzebujesz kolejnej rady, lecz ponownego spotkania z tym, który cię stworzył. Wielu ludzi budzi się z ciężarem w sercu i przez cały dzień próbuje ukryć swój ból, ale Bóg wzywa cię, byś oddał Mu ten ciężar. Nie tylko mówił do Niego, ale zaufał Mu. Bo nawet gdy ciało i umysł mówią: już nie dam rady, Duch Święty szepcze: ja jestem twoją siłą, nie zrezygnowałem z ciebie. Możesz być otoczony niepewnością, ale istnieje jedna niezmienna pewność. Bóg wciąż jest ten sam. On wciąż jest wierny. I dziś w tej porannej modlitwie On chce odnowić twoją siłę, przywrócić twoją wiarę i przypomnieć ci, że nie jesteś sam.
Każda łza, która spadła, każda cicha modlitwa, każda bezsenna noc w udręce, to wszystko zostało przez Niego zauważone. Jeśli istnieje coś, czego serce najbardziej teraz potrzebuje, to jest to pokój. Ale nie pokój powierzchowny, to pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Pokój, który przenika, nawet gdy nie ma wyjaśnień. A ten pokój przychodzi, gdy uznajemy, nie jestem wystarczająco silny, ale Bóg jest. Nie mam wszystkich odpowiedzi, ale On je ma. Nie wiem, co przyniesie jutro, ale mogę zaufać, że On idzie przede mną. To jest poranna modlitwa, która przygotowuje serce na nowy początek. Początek nie okoliczności, ale duszy. Bo gdy oddajesz wszystko w ręce Boga, nawet to, co niemożliwe, staje się do zniesienia. I właśnie w to miejsce głębokiego oddania chcemy teraz wejść. W komentarzach poniżej zostaw swoją prośbę modlitewną w konkretnej sprawie albo za osobę, którą kochasz. Jeśli wolisz, napisz: pomódl się za mnie. Będziemy się za Ciebie wstawiać z miłością, jak prawdziwa wspólnota wiary. Bo gdy modlimy się razem, niebo się otwiera, pokój zstępuje, a cuda zaczynają się dziać. Zanim oddamy wszystko w ręce Boga, sprawdź, czy już zasubskrybowałeś ten kanał. Panie Boże, umiłowany Ojcze, w ten rozpoczynający się poranek stajemy przed Twoim ołtarzem w modlitwie porannej, uznając Twoją wielkość, Twoją suwerenność i Twoją bezwarunkową miłość. Nie przyszliśmy tutaj przypadkiem, ale dlatego, że rozumiemy, jak bardzo Cię potrzebujemy. Przyszliśmy, ponieważ wiemy, że bez Twojej obecności nie mamy dość siły, by zmierzyć się z nadchodzącym dniem. Nie mamy jasności, by podejmować decyzje i nie mamy uzdrowienia dla ran, które nosimy w sercu. To nasza modlitwa poranna, to nasz codzienny czas z Tobą. Moment, w którym oddalamy się od hałasu, lęku i niepokoju, by usłyszeć Twój głos i znaleźć schronienie w Twoim słowie. Ukochany Ojcze, przypominamy sobie Psalm 73, werset 26, który mówi: Choć moje serce i ciało słabnie, Bóg jest moją siłą, On jest wszystkim, czego potrzebuję. To nie tylko piękne zdanie, ale obietnica dla Twoich dzieci. Duchowe wsparcie dla tych, którzy o poranku szukają Twojego oblicza. I tego właśnie dzisiaj pragniemy. Oprzeć się na Tobie, postawić nasze stopy na Twojej skale, napełnić serce Twoim pokojem i odnowić wiarę, która tak często chwieje się w obliczu trudności.
Panie, w tej porannej modlitwie modlę się za każdą osobę, która zbliża się do tego codziennego czasu z Tobą, z łzami, bólem i pytaniami bez odpowiedzi. Modlę się za tych, którzy są emocjonalnie wyczerpani, duchowo zmęczeni, zniechęceni i pozbawieni sił. Modlę się za tych, którzy dziś rano obudzili się nie wiedząc, jak przetrwać kolejny dzień walki, za tych, którzy czują, że wszystko wymknęło się spod kontroli. Ojcze, rozciągnij teraz swoją opiekę nad tymi życiami, przynieś duchową siłę słabym, nadzieję zniechęconym, uzdrowienie emocjonalne zranionym, pocieszenie płaczącym. Ty wiesz dokładnie, czego potrzebuje każde serce, nawet wtedy, gdy my nie potrafimy tego wyrazić. Ojcze, w tej porannej modlitwie wyznajemy, że Ty jesteś naszym schronieniem, naszym wsparciem i naszą nadzieją. Wyznajemy, że ufamy Twoim obietnicom, nawet gdy ich nie widzimy. Wyznajemy, że Twoja miłość sięga wszędzie, w każdej okoliczności i że nic nie może nas oddzielić od Twojej łaski. Dlatego właśnie oddajemy Ci w tym codziennym czasie modlitwy wszystkie nasze troski, wszystkie nasze lęki, wszystkie nasze niepokoje. Twoje słowo mówi nam, byśmy złożyli na Ciebie całą naszą troskę, bo Ty masz o nas staranie. I to właśnie teraz robimy. Oddajemy wszystko, bo nie potrafimy już nieść tego sami. Ukochany Ojcze, odwiedź teraz każdy dom reprezentowany w tej modlitwie. Przynieś Bożą ochronę każdej rodzinie, każdemu synowi i każdej córce, każdemu ojcu i każdej matce. Błogosław małżeństwa, odnów zerwane relacje, ulecz rany we wspólnym życiu. Tam, gdzie jest niezgoda, przynieś jedność. Tam, gdzie jest chłód, rozpal miłość. Tam, gdzie jest lęk, wylej pokój. Niech każdy dom stanie się ołtarzem modlitwy, miejscem, gdzie wzywane jest Twoje imię i gdzie odczuwalna jest Twoja obecność. Niech Twoja ochrona spoczywa nad każdym domem, chroniąc go od zła, strzegąc przed niebezpieczeństwem i wspierając go swoim zaopatrzeniem. Panie, modlę się również za tych, którzy przechodzą przez choroby. Ty jesteś Bogiem, który uzdrawia, Bogiem, który leczy rany ciała i duszy. Rozciągnij teraz swoją potężną rękę nad każdym chorym, nad każdym szpitalem, nad każdym łóżkiem bólu. Niech Twój Duch Święty przyniesie odnowienie, ulgę i uzdrowienie. Nawet gdy medycyna nie ma odpowiedzi, Ty wciąż jesteś Bogiem niemożliwego. Niech ta modlitwa poranna stanie się kanałem wiary, który aktywuje cuda, wzmacnia serca tych, którzy czekają i odnawia nadzieję tych, którzy czują się bez wyjścia. Ojcze, przedstawiamy Ci także nasze decyzje, nasze plany i naszą przyszłość. Tak często nie wiemy, którą drogą iść, tak często jesteśmy zagubieni wobec wyborów i odpowiedzialności.
Ale dziś, w tej modlitwie, wyznajemy, że ufamy Twojemu działaniu. Niech Pan prowadzi każdy nasz krok, niech Twoje słowo będzie lampą dla naszych stóp i światłem na naszej ścieżce. Daj nam mądrość, by podejmować właściwe decyzje, rozeznanie, by wiedzieć, kiedy czekać, cierpliwość, by wytrwać w Twoim czasie i odwagę, by być posłusznym Twojej woli, nawet jeśli różni się ona od naszych planów. Ojcze, odwiedź teraz serca przygniecione winą, wstydem i przeszłością. Ty jesteś specjalistą od nowych początków. Ty zamieniasz łzy w uśmiech, popiół w nowe życie, porażkę w świadectwo. Dlatego w tej modlitwie porannej prosimy: uwolnij nas od ciężaru przeszłości. Niech każda osoba słuchająca tej modlitwy otrzyma przebaczenie, łaskę i uwolnienie, które pochodzą od Ciebie. Niech kajdany lęku, grzechu, smutku i niepewności zostaną teraz złamane. Niech pojawi się nowa nadzieja, nie oparta na okolicznościach, lecz na wiernym charakterze Boga. Panie, wiemy, że są tu osoby, które już myślały o rezygnacji, które doszły do granic swoich sił. Ale Twoje słowo mówi, że dajesz siłę zmęczonemu i pomnażasz moc temu, kto nie ma żadnej. Dlatego w tej modlitwie porannej ogłaszamy: Duchu Święty, odnów teraz każde zmęczone serce. Szepcz słowa życia tam, gdzie jest zniechęcenie, przynieś odwagę tam, gdzie jest lęk, przynieś odpoczynek tam, gdzie jest niepokój. Pełnij każde życie swoją realną obecnością, by ten dzień był dniem nowego początku, dniem nowych marzeń, dniem nowej wiary. Ojcze, powierzamy Ci także nasz umysł. Jak wiele negatywnych myśli próbuje nas zdominować, jak wiele głosów nas oskarża i próbuje odebrać nam pokój. Ale w tej porannej modlitwie prosimy: odnów nasz umysł, przemień nasze myśli, pomóż nam widzieć rzeczy Twoimi oczami. Niech Twoja prawda będzie silniejsza niż kłamstwa, które słyszymy. Niech Twoja obietnica będzie bardziej realna niż lęk, który odczuwamy. Niech każda myśl o porażce zostanie zastąpiona myślą o zwycięstwie. Każda myśl o rozpaczy zostanie zamieniona w nadzieję. Każda myśl o lęku w zaufanie. Panie, powierzamy Ci nasze marzenia. Wiemy, że jesteś Bogiem, który przywraca, Bogiem, który czyni cuda, Bogiem, który otwiera drzwi tam, gdzie nie ma przejścia. Odwiedź teraz projekty, oczekiwania i najgłębsze pragnienia każdego serca. Rozpal na nowo marzenia, które przygasły. Odnów wiarę w lepsze dni. Pokaż, że każde życie ma jeszcze swój cel. Nawet gdy nie rozumiemy, Ty wciąż jesteś Bogiem. Ty wciąż jesteś wierny. Ukochany Ojcze, ta poranna modlitwa jest naszym wołaniem o nowy początek, jest naszym cichym krzykiem o pomoc, jest naszą prośbą o siłę, by nie zrezygnować.
I nawet gdy nasz umysł i ciało słabną, wyznajemy, że Ty jesteś naszą siłą. Ty jesteś wszystkim, czego potrzebujemy. Niech każde słowo tej modlitwy będzie balsamem dla zmęczonej duszy. Niech każda przypomniana obietnica będzie kotwicą dla niespokojnego serca. W tej modlitwie łączymy się jako wspólnota wiary, nawet na odległość, wierząc, że Ty, Panie, jesteś obecny w każdym domu, w każdym pokoju, w każdym życiu, które teraz się modli. Niech ten poranek będzie naznaczony Twoją obecnością, Twoim pokojem i duchowym odnowieniem, które tylko Ty możesz dać. Niech każda osoba tutaj poczuje, że nie jest sama, że należy do ludu, który się modli, który wierzy i który idzie razem. I niech każde serce wyjdzie z tej modlitwy lżejsze, silniejsze i bardziej ufne. Panie, dziękujemy Ci za to, że wysłuchałeś naszego wołania. Dziękujemy Ci, że nawet gdy nie widzimy, Ty działasz. Dziękujemy Ci, że każda łza jest Ci znana, każda modlitwa przez Ciebie zebrana, każde życie przez Ciebie kochane. Niech ta poranna modlitwa będzie tylko początkiem dnia pełnego Twojej łaski, Twojego miłosierdzia i Twojego prowadzenia. I tak, Ojcze, podążamy dalej, ufając, że nadal będziesz do nas mówił, że nadal będziesz podtrzymywał każdy krok, że nadal będziesz odnawiał każde życie. Niech ta modlitwa nie zakończy się tutaj, ale stanie się płomieniem, który poprowadzi nas do dalszego szukania Twojej obecności przez cały dzień. Niech każda osoba, która uczestniczyła w tym momencie, pozostanie połączona z Twoim duchem, nawet po Amen. Niech codzienny czas z Tobą nie będzie tylko chwilą, lecz stałą wędrówką z Panem. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, jeśli w którymś momencie poczułeś obecność, która uspokaja i wzmacnia, jeśli poczułeś, że Bóg odnowił Twoje siły nawet pośród bólu, napisz Amen w komentarzach. To proste słowo jest aktem wiary. To Twój sposób, by ogłosić, że wierzysz, że zgadzasz się z tą modlitwą i że ufasz Bożemu działaniu w swoim życiu. Dlatego zostań z nami. Każdego dnia o świcie przygotowywana jest nowa modlitwa z troską, wiarą i oddaniem, aby dotrzeć do Twojego serca. Każdy codzienny czas modlitwy to kolejny krok w Twojej podróży z Bogiem. Każdy nowy poranek to nowa szansa na duchowe wzmocnienie, na usłyszenie głosu Boga i oddanie wszystkiego w Jego ręce. Subskrybując kanał i aktywując powiadomienia, otrzymujesz codzienne modlitwy, które wzmacniają Twoją wiarę i pomagają Ci zacząć dzień z Bożym prowadzeniem. Zostaw polubienie, aby to słowo dotarło do jeszcze większej liczby serc. Idź z wiarą i nigdy nie zapominaj. Teraz jesteś częścią tej wspólnoty modlitwy. Nie jesteś sam. Bóg, który dziś wysłuchał Twojej modlitwy, będzie z Tobą w każdym kroku.